W pałacu Schena w Sosnowcu można zwiedzać wystawę dziewięćdziesiąt lat hokeja Zagłębia Sosnowiec. Bo hokej to nie tylko ten powojenny. Hokej w Sosnowcu istniał przed drugą wojną światową i tylko agresja Niemiec na Polskę w brutalny sposób przerwała jego istnienie, niszcząc całe zaplecze, ale również i mordując jego działaczy i zawodników. Po wojnie odbudowano sekcję i hokeiści rozsławili nasze Zagłębie, zdobywając pięć razy tytuł mistrza Polski w latach osiemdziesiątych, trzy razy zajmując drugie miejsce i dwa razy zajmując trzecie miejsce. Państwu. Dzisiaj nasza telewizja jest na wystawie dotyczącej historii hokeja Zagłębia Sosnowiec. Jesteśmy z panem kuratorem tej wystawy, panem Krzysztofem Wojtanowskim.
Wojtanowskim. Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, skąd taki pomysł przedstawienia historii hokeja Zagłębia Sosnowiec?
Znaczy, pomysł tej wystawy zrodził, zrodził się dosyć dawno, bo na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pamiętam jak dzisiaj tę rozmowę z dyrektorem Pałacu Schena, panem Pawłem Duszą. Paweł zaproponował, abyśmy zrobili coś, co nigdy w historii Sosnowca na taką skalę, chodzi o wy-, o wystawę sportową, nie było. No i zabraliśmy się do pracy i efekt tej półtorarocznej pracy można od dwudziestego pierwszego grudnia do dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oglądać, zwiedzać i oceniać.
Ile wystawa, ile ma sal wystawowych?
Znaczy, wystawa jest, y, powierzchnia tej całej naszej wystawy zajmuje osiem sal. Wszystko jest chrono-, chronologicznie ustawione, czyli od okresu przedwojennego poprzez następne lata, gdzie hokej w Sosnowcu odbudowywał się, czyli lata powojenne, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Następne sale to pierwsze, pierwsze sukcesy, jakimi był awans do pierwszej ligi. Wtedy pierwsza liga była najwyższą klasą rozgrywkową w Polsce. To był tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Poprzez następne lata, gdzie przyszły te pierwsze sukcesy, czyli pierwsze dwa srebrne medale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym i w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Kolejna sala to taka sala Złota dekada, można powiedzieć, hokeja sosnowieckiego. Dlaczego złota? No bo pięciokrotny mistrz Polski tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt pięć z przerwą na srebrny medal w osiemdziesiątym czwartym roku i koniec lat osiemdziesiątych, czyli osiemdziesiąty ósmy rok, brązowy medal i dziewięćdziesiąty rok, ostatni medal w historii sekcji, brązowy medal.
Jesteśmy w pierwszej z sal wystawowych. Tutaj wszystko się zaczyna. Zaczyna się historia hokeja w Sosnowcu.
To znaczy może nie do końca, bo ta historia hokeja, hokeja w Sosnowcu zaczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, gdy powstała sekcja w Sosnowcu, dokładnie dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku uchwałą Zarządu Towarzystwa Sportowego Unia Sosnowiec powołano do życia sekcję hokejową. Warto też zwrócić uwagę, że w tym samym dniu powołano do życia sekcję łyżwiarstwa figurowego. Pierwszym kierownikiem sekcji hokejowej Unii Sosnowiec, nie Zagłębia, bo wtedy była Unia Sosnowiec, był komendant Straży Pożarnej w Sosnowcu Tadeusz Iskra. Ale warto też wspomnieć, że przed założeniem sekcji, przed tym właśnie dniem dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku istniał w Sosnowcu Policyjny Klub Sportowy Sosnowiec. I uczni-, zawodnikami tego, y, tego klubu byli uczniowie szkół średnich, którzy się właśnie wywodzili z tych szkół. I to taki był właśnie początek przed powstaniem sekcji. Tu mamy na tej pierwszej sali właśnie skrócone kalendarium, ale mamy też zdjęcie z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. To jest właśnie zdjęcie zarządu Towarzystwa Sportowego Unia Sosnowiec i właśnie na tym spotkaniu powołano do życia sekcję hok-, hokejowego. Sekcja hokeja w Sosnowcu powstała. Jesteśmy teraz w sali, która przedstawia nam lata siedemdziesiąte, czyli ten okres pierwszych sukcesów sosnowieckiego hokeja. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok, awans hokeistów Zagłębia po raz pierwszy do pierwszej ligi, wtedy najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. Tu mamy właśnie zdjęcia pamiątkowe z tego, z tego okresu, afisze, kije, a po drugiej stronie mamy łyżwy, dyplomy, również zdjęcia, dokumenty, programy, które symbolizują te pierwsze sukcesy, czyli tak jak powiedziałem, ten, ten pierwszy awans do pierwszej ligi. Tutaj mamy kolekcję kasków hokejowych. Pierwszy kask firmy Okula z tysiąc lat sześćdziesiątych, tak wyglądał kask. Tu są kaski kolejne, lata siedemdziesiąte.
Lata osiemdziesiąte aż do lat dziewięćdziesiątych. Widzimy, jak się zmieniała historia gry właśnie w, w kaskach hokejowych. Na wystawie również są zaprezentowane pamiątkowe siedziska, stołeczki, na których siedzieli i kibicowali naszej drużynie hokejowej kibice Zagłębia Sosnowiec. To są stołeczki ze, sta-, ze starego stadionu zimowego, który, który te stołeczki były w latach dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to już jest kawałek historii. No i tutaj mamy taką ciekawostkę. To był rytuał zawsze. Podczas meczy hokejowego Zagłębia był słonecznik.
Wystawa potrwa do dwudziestego piątego lutego. Serdecznie zapraszamy. Warto odwiedzić i warto zobaczyć dziewięćdziesiąt lat historii hokeja w Sosnowcu.